Witam moi drodzy, na Wasze życzenie przychodzę z rozkładem pod tytułem czy warto zaufać tej osobie, czy można zaufać tej osobie. Oczywiście y, będziecie tutaj myśleć o jakiejś konkretnej osobie, którą macie w swoim życiu. To mogą być sytuacje romantyczne, ale nie muszą. Moi drodzy, z jednej karty będziemy sobie tutaj y, patrzeć informacje, dlatego że będzie to y, ogólna energia, prawda? Czytanie ogólne, więc tak naprawdę z jednej karty spokojnie możemy, jak na czytanie ogólne, wyczytać te informacje, które są nam potrzebne. Natomiast co by tutaj się nie pokazało w tych kartach, to pamiętajcie o tym, że zawsze, czy, czy komuś macie zaufać, czy nie, będziecie czuli wewnętrznie. Wasza intuicja, wasze, wasz wewnętrzny głos będzie Wam dawał pewne znaki i wskazówki, ale również Wasze ciało będzie takie dawało. Jeżeli na przykład czujecie się spięci przy jakiejś osobie, jeżeli na przykład jesteście, znaczy czujecie się nie w sposób taki komfortowy, to znaczy, że Ty już wiesz, że coś na poziomie energetycznym nie gra i już Twoje ciało Ci o tym mówi. Więc wiecie, obserwujcie swoje ciało, słuchajcie tego, co mówi intuicja, Wasze wnętrze, dlatego że tam możecie się praktycznie wszystkiego dowiedzieć, tak? To jest Wasz najlepszy doradca, tak jak ja zawsze mówię, Wasza intuicja. I tak naprawdę y, Ty doskonale wiesz na poziomie ciała, na poziomie wewnętrznym i na poziomie oczywiście y, intuicyjnym, czy komuś możesz zaufać, czy też nie. Tylko trzeba się wsłuchać w siebie, prawda? I to jest też związane z tym, czy masz dobry kontakt i połączenie ze swoim ciałem, czy nie. I w takich sytuacjach właśnie to się sprawdza. Jeżeli ktoś z nas ma dobre połączenie z ciałem, to wtedy tak naprawdę ta wskazówka, która z tego ciała idzie, jest bardzo płynna i bardzo wyraźna do odebrania. Dobrze, moi drodzy, w takim razie patrzymy. Mamy labirynt, mamy taniec, mamy klucz. Zaraz sobie wybierzemy. Natomiast chciałabym jeszcze Was dzisiaj zaprosić na filmik, który jest już na kanale pod tytułem Czy myśleć o tej osobie, czy odejść, czy dać sobie spokój. Czyli jest taki filmik już nagrany oraz dzisiaj nagrałam kolejne znaki zodiaku, waga, rak oraz ryby. Więc już mamy pannę, lwa, strzelca, skorpiona, raka, wagę, ryby i y, tak naprawdę jeżeli ktoś y, nie oglądał, to serdecznie Was zapraszam. Wczoraj była odpowiedź tak lub nie. Wczoraj był rozkład na bieżącą chwilę i wczoraj wieczorem jeszcze był film Historia pewnej miłości, pewnej, pewnej znajomości, pewnej miłości, więc jeżeli ktoś jest ciekawy takiego tematu, to serdecznie zapraszam, to wszystko jest już na kanale. Dziękuję Wam bardzo za przemiłe komentarze, bo ostatnimi czasy zasypuję, zasypujecie mnie bardzo miłymi komentarzami i z tego powodu No to jest miłe, tak? To jest naprawdę bardzo miłe. I też Wam dziękuję za maile, które do mnie piszecie, ponieważ o wiele więcej maili teraz otrzymuję niż dotychczas, a uwierzcie mi, i tak dużo tych maili miałam, więc teraz to już w ogóle jest, że tak powiem, infolinia mailowa się, się robi, ale w pozytywnym słowa znaczeniu, ponieważ ja bardzo lubię, jak do mnie piszecie i bardzo lubię, jak mam z Wami kontakt i jest to dla mnie naprawdę bardzo, ale to bardzo ważne. Dobrze, moi drodzy, patrzymy w takim razie. Labirynt, taniec oraz klucz. Wybieramy tą kartę, która nas przyciąga intuicyjnie. No dobrze, żebyście nie czekali za długo, przechodzimy do labiryntu. Czy możesz zaufać tej osobie? Pamiętajcie, że wasze wewnętrzne odczucie jest najważniejsze, ale my tutaj sobie zobaczymy, co w ogóle karty chcą powiedzieć. No tak, no moi drodzy, no jeżeli karta Słońca wychodzi nam znowu w kolejnym rozkładzie, ostatnio ta karta jest po prostu numer jeden. Ona zawsze występuje w jakiejś grupie albo w jakimś rozkładzie, więc powiem szczerze, że karta Słońca pokazuje Wam informację, że jak najbardziej możesz tej osobie zaufać, dlatego że ta osoba na ten moment ma do Ciebie przychylne nastawienie. Mało tego, jeżeli pytacie o osobę romantyczną na przykład, no to tutaj karta Słońca, no to cóż ona może powiedzieć? Bardzo pozytywne nastawienie do Ciebie, można też powiedzieć, że oczarowanie Tobą albo bardzo mocne skupienie uwagi przez tą osobę na Ciebie. I karta Słońca mówi o tym, że tutaj nie masz się czego obawiać, dlatego że karta Słońca jest najpozytywniejszą i najmocniejszą kartą w tej talii. Tutaj nie ma żadnych złych rzeczy. Tutaj nawet jeżeli mielibyśmy się doszukać czegoś złego, to nie ma opcji. Moi drodzy, karta Słońca pokazuje, że ta osoba jest do Ciebie bardzo przychylnie, pozytywnie nastawiona. Jeżeli tak naprawdę yy, no, boisz się, tak? Może to jest ktoś, z kim chcesz współpracować, może yy, to jest ktoś nieromantyczny też. No to tutaj nie ma, na ten moment bynajmniej, nie ma żadnych zagrożeń ze strony tej osoby, a wręcz przeciwnie, jest bardzo dobre nastawienie do Ciebie, przychylne nastawienie. Jeżeli macie sytuację, że ta osoba Wam pomaga, to tutaj ta, ta pomoc idzie po prostu z serca. To jest bardzo szczera w tym momencie do Ciebie osoba, która tak naprawdę nie chce Ci zaszkodzić, nie chce, twoj, yy, chce Twojego dobra, zależy, żeby wszystko było między Wami w porządku, zależy tej osobie.
i ma do, na, na Twój temat bardzo dobre zdanie i podejście ma do Ciebie bardzo dobre. Więc moi drodzy, no nie ma co tutaj, wiecie, szukać dziury w całym, bo naprawdę, no karta słońca, no cóż można więcej. Najwyższa karta w tym tarocie, najbardziej wzniosła, najcieplejsza, najbardziej optymistyczna, pozytywna. To wszystko tyczy się Twojej relacji z osobą, o którą teraz pytasz, bądź nastawienia tej osoby. Jeżeli to jest na przykład znajoma albo jakiś współpracownik, no to nie będziemy tutaj uczuciowo mówili, wiadomo, ale wtedy widać, że ta osoba nic do Ciebie nie ma złego, tak? I że lubi Cię, że ma do Ciebie taki pozytywny stosunek, nie chce Ci zaszkodzić, nie gra przeciwko Tobie. No bardzo pozytywny przepływ energetyczny w ten sposób. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do dwójeczki, czyli taniec. Dwójka wybrała taniec. Patrzymy, co ta karta chce Wam prze- przedstawić. Król powietrza. No, moi drodzy, ja powiem tak. Tutaj jest trochę inna sytuacja niż u jedynki, dlatego że przede wszystkim możecie trafić na osobę, która sama z siebie może być bardzo ambitna i niekiedy po takich ludziach tego nie widać, ale w środku mogą mieć bardzo wysokie cele postawione. Tutaj widać, że osoba jest ambitna. Jeżeli na przykład pytacie o osobę na niwie zawodowej albo wszelkiej współpracy, to ta osoba jest do ciebie ostrożna. Ona jest ostrożna do ciebie, ona cię bada, ona jest w dystansie do ciebie. I tak naprawdę to ona nie do końca ci w tym momencie ufa. To jest człowiek, który tak naprawdę, jeżeli to jest niwa zawodowa albo jakaś tam współpracowa, no to logiczne, że, że od razu przecież nie będziecie sobie na szyję, yy, że tak powiem, skakać, yy, czy tam wiecie, do, do pocałunków, nie wiadomo czego, o ile w ogóle, prawda? No żartuję, to jest pół żartem, pół serio. Natomiast, moi drodzy, generalnie chodzi o to, że tutaj człowiek jest sceptyczny i tutaj jest człowiek, do, z którym, znaczy o którego tu chodzi, jest bardzo ostrożny co do ciebie, bądź współpracy z tobą. I to może nie chodzi stricte o ciebie, tylko być może o jakieś projekty, o to, że ta osoba nie może, że tak powiem, wejść we współpracę z kimś, komu nie ufa, bądź kogoś jeszcze nie zna, prawda? Jeżeli na przykład dopiero co poznaliście tą osobę, no to to jest normalna postawa, bym powiedziała. Osoby rozsądnej, która w naszych czasach ma margines ostrożności co do kogoś, kogo jeszcze nie zna i nie wie, z kim ma do czynienia. Natomiast jeżeli to jest sytuacja romantyczna, to to jest trochę gorzej. Dlatego, że tu jest pewien dystans i blokada w stosunku do Twojej osoby. Więc jeżeli to jest na przykład partner, no to można powiedzieć, że coś musiało zajść między Wami, że ta osoba się do Ciebie zdystansowała, ma wręcz blokadę, ma też być może pewną taką unikającą postawę. Natomiast jeżeli pytasz o nie partnera, tylko kogoś jeszcze innego, no to tutaj jest blokada. Tutaj na przykład jeżeli pytasz o kogoś, kto Ci się podoba, z kim chciałbyś, chciałabyś być, no to ja powiem tak. Yy, Pytanie jest, czy możesz zaufać tej osobie, a ja bym odpowiedziała w ten sposób. To ta osoba ci nie ufa. Na ten moment to ta osoba ci nie ufa. Więc tak jakby ona odbijała lustrzane podejście twoje, tak? Jakbyście byli dla siebie lustrem. Uważam, że ty na ten moment powinieneś tak samo podejść do tej osoby. Nie ufać, mieć margines ostrożności, zobaczyć, z kim się ma do czynienia, zobaczyć, jak ta osoba w ogóle mówi, co mówi, jakie ma podejście. I to się tyczy niwy, no każdej praktycznie, tak? Tutaj musisz zachować jakiś dystans. Tutaj tak naprawdę ta druga osoba też taki sam dystans do ciebie ma. Ona nie jest na ciebie otwarta w stu procentach, ta osoba, dlatego że ci nie ufa. To ta osoba też ci nie ufa. Widzicie, jak się odbiło? Lustrzane odbicie? Więc możecie tacy sami być względem siebie, bo możecie być swoimi lustrami. Natomiast powiem tak, jeżeli tyczy się to jakiejś sytuacji romantycznej, to ja bym jeszcze przyobserwowała. Przyobserwowała, zobaczyła, co się wydarzy, miała margines ostrożności, bo tutaj ten król powietrza jest osobą ostrożną, ale w sposób mądry. Na razie się nie odcina, ale może mieć naturalnie wytworzone blokady, które świadczą o tym, że po prostu z przyczyn naturalnych tych sytuacji, zdarzeń takie się u niego wytworzyły. Tutaj uważam, że druga strona, podobnie jak ty, może tak samo na ciebie reagować. Nie do końca jest to, no w miłości nie do końca mi to pasuje, no bo wiecie, to jest takie surowe, oschłe, to jest takie neutralne, takie obojętne, więc co do miłości to nie bardzo. Ale czy możesz zaufać tej osobie? Na razie bym była ostrożna, na razie bym się przyglądała sytuacji, na razie bym patrzyła na ruchy tej osoby, na to, jak się zachowuje, jakie ma podejście, co robi, czego nie robi. Na razie bądź mądrym obserwatorem, tak? Ale jeszcze, że tak powiem, nie bądź za bardzo wylewny albo nie sprzedawaj swoich sekretów, tak? Co nigdy nie jest dobre, no bądźmy szczerzy. Dobrze, moi drodzy, dwójeczka omówiona i przechodzimy do klucza. Słowo klucz, co nam pokaże? Czy możesz zaufać tej osobie? Na razie tak. Uważam, że tak, natomiast mm, zaufać z marginesem ostrożności, dlatego że ja bym tej osobie, jeżeli wychodzi mi rycerz ognia, nie powierzała nie wiadomo jakich sekretów. Ale do takiej normalnej relacji, czy tam znajomości, yy, gdzie po prostu rozmawiacie sobie o normalnych rzeczach, nie ma żadnych sekretów, nikt nikomu nie ujawia, nie, nie wyjawia, co chce zrobić i tak dalej, to jest w porządku. Na razie ta osoba tutaj, że tak powiem, nie wadzi ci, nie chce ci zaszkodzić. Na razie ma takie podejście do ciebie, no Powierzchowne, neutralne, czyli takie typowo, takie typowo podejście, które tyczy się znajomych, koleżanek, kolegów, współpracowników, czyli nie za blisko, ale jednak jakaś tam znajomość jest. Na ten moment, jeżeli nie sprzedajesz tej osobie sekretów albo nie dajesz jej kodu do skarbca w swoim domu, do schowka, czy tam, gdzie, gdzie ty w ogóle coś tam chowasz, no to spokojnie, tak? Tylko mówię, no głębsze rozmowy nie za bardzo na razie. Jeżeli chodzi o niwę miłosną, to jeżeli to jest os- no, osoba nowa, to owszem, jest tutaj pokazane, że można się spotykać, można rozmawiać, można sobie chodzić za rękę, ale jeszcze, że tak powiem, nie robić nie wiadomo jakich deklaracji, tylko na razie poznawać osobę, docierać się z tą osobą. Jeżeli pytasz na przykład o współpracownika albo o koleżankę, kolegę, to tutaj widać, że możecie mieć wspólne tematy, na, na tematy, które możecie rozmawiać, bo to jest bezpieczne. Wspólne tematy, wspólne pasje, to co Was łączy zawodowo, rozmowy na ten temat są bezpieczne. Ale podkreślam, przy każdej opcji, kto by tu nie był, na razie jeszcze nie jest dobry czas na to, żeby sprzedawać swoje sekrety i bardzo, ale to bardzo, że tak powiem, zbliżać się, e, znaczy jak to powiedzieć, no nie wiadomo jak, jak taka głęboka y, relacja jeszcze tutaj nie jest wskazana, tak? No mówię, albo to jest coś nowego, albo to są takie koleżanki, przyjaciółki, koledzy, znaczy koleżanki, znajome koleżanki, koledzy, znajomi, albo współpracownicy, no to na razie wiecie, zachować ten zdrowy dystans, tak? Rozmawiać, rozmawiać o, o takich rzeczach, o których się rozmawia, ale nie sprzedawaj swoich sekretów i nie mów nie wiadomo jak głębokich spraw o sobie. Na razie jest w porządku, na razie nic tutaj Ci nie grozi ze strony tej osoby, ale tak jak mówię, no wiecie, nie jest pokazane, żeby być zanadto wylewnym przy tej osobie, bo jeszcze, że tak powiem, albo nie na tyle się znacie, albo przy tym akurat człowieku nie jest to na razie wskazane. Więc moi drodzy, na razie Wam nic nie grozi, tylko nie sprzedawajcie swoich sekretów i kodów dostępu. Niech tak będzie. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Ja już ten filmik wysyłam na YouTube i będziecie mogli go sobie zaraz obejrzeć. Zapraszam Was też na te pozostałe moje filmy, bo, filmy, bo trochę ich nagrałam w ten weekend. Znaki Zodiaku chociażby doszły, tak? Ryby, rak dzisiaj nagrany, więc dodatkowe dwa znaki są na kanale. Aha, i waga, oczywiście, że waga.
Waga też jest nagrana. Natomiast, tak jak mówię, jeszcze jest nagrany filmik dzisiaj, czy myśleć o tej osobie, czy sobie ją odpuścić. Więc jeżeli ktoś jest ciekawy tego tematu, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia filmiku. Jeżeli filmik się podobał ten tutaj, to prosiłabym o łapki w górę i komentarze. Pozdrawiam, Oliana.